Witam Cię serdecznie. Jest 3 maj 2020 rok. Piękny dzień. To 44. dzień od przesilenia wiosennego, gdzie zaczęliśmy siać to, co byśmy chcieli, żeby się wykreowało w naszym życiu. Podobnie jest z przyrodą, ale i także z nami. Co z przyrodą, to z nami. Co mnie tutaj zainspirowało, żeby powiedzieć kilka słów Tobie? Jest ogólna panika, co zauważam. Panika związana z bezprecedensową sytuacją na planecie. Niektórzy z nas czekaliśmy na to, żeby nastąpił reset tego, co nam nie służy. I moglibyśmy powiedzieć tak, jest bardzo dużo ludzi chcących spokój, żeby wszystko wróciło do normy, do starego. Najważniejszy jest spokój. Jednak wielu z nich jest nieprzygotowanych na taki czas. Było w tych ludziach zbyt mało ciekawości, jak się wszystko stwarza i kreuje. I teraz panika, co robić? Mnie zadają pytania. I opracowałam także medytację, seans, by sobie i światu pomóc. Jednak rozmowy z ludźmi zasugerowały mi jeszcze coś, coś więcej, żeby wejść głębiej w to, co się dzieje. Bo pewnie, że wszyscy stwarzamy umysłem poprzez myśl i emocje. Czy chcemy, czy nie chcemy. Tylko że stwarzanie umysłem to jest trochę dobra, trochę złego, nic nowego, bo umysł, i to nie jest mój wymysł, udowodnione to jest, że stwarza tylko na podstawie doświadczeń i programów tego, co kiedyś było. Więc nic nowego nie ma. Umysł związany z siłą męską. I właśnie teraz jest czas odwrócić się ku żeńskości, ku ścieżce serca. Męskość i żeńskość jest w każdym człowieku. Nie tykam tu mężczyzn czy konkretnej kobiety. We mnie siła męska, i żeńska. I w mężczyźnie również jest męska i żeńska. Mówię o siłach, które przejawiają się w naszych funkcjach, rolach, misjach, kształtach, formach. Może zanim rozwinę temat, powiem, jak rozróżnić właśnie to stwarzanie od kreacji. Już powiedziałam, że umysł stwarza. Non-stop myślimy i to jest też stwarzanie. Im więcej skumuluje się tych myśli przez lata, a jeszcze podłączy pod centralię innych ludzi, innych myśli, to już jest naprawdę potężna bomba. Egregor, też taka jest nazwa. I afirmują, ludzie afirmują, ludzie, kobiety niekobiece w pełni, afirmują, medytują umysłem, stwarzają. Nic nowego nie wyjdzie, bo na przykład jest ciężka choroba, wchodzi ktoś taki w medytację, żeby było zdrowie, więc podsuną mu się tylko rozwiązania już stare, nie nowe. Jak rozpoznać kreację? To każde, co wychodzi, jest inne. I dam tu przykład. Kobieta rodzi dziecko, każde jest inne. Każdy ma inne linie papilarne. Stworzenie przez naturę. Śnieg. Każdy płatek śniegu ma inny wzór. Nie ma takich samych dwóch drzew, nawet jeśli to jest jeden gatunek. Jeśli artysta z serca coś kreuje, to jego dzieło jest niepowtarzalne i ono ma przekaz. Czy to jest rzeźba, malunek, czy inna forma artystyczna, czy śpiewu, kompozycji. Natomiast każda kopia, choć wygląda identycznie, wydaje się, że jest inne, już ma inny zapis energetyczny i już nie niesie tego przesłania, co te pierwotne dzieło. Podobnie z klonami zwierząt, ludzi. I teraz wracam do tego czasu, jaki jest. W wielu, wielu filmach przedstawiałam i mówię o jak kreuję swoje życie. Jak otoczenie mi się zmienia, tak jak ja wykreowałam sercem. Kreacja serca daje tylko to, co mi służy i nie ma poszkodowanych. To jest ta jeszcze różnica.
Nawet jeśli ja coś chcę i łączę się z wyższą świadomością, a ona widzi w perspektywie, że to nie jest dla mnie dobre rozwiązanie, to to nie wyjdzie. I chcę dzisiaj powiedzieć o dwóch kolejnych przypadkach, jak wykreowałam swoją rzeczywistość ku radości. Jeden z przypadków, a mam naprawdę setki, setki takich przypadków, a mówię to tylko dlatego, żeby dać każdej osobie, która wątpi, że można zmienić sytuację na świecie przez pracę nad sobą. Wcale nie strajki, złość, gniew, naganianie ludzi do buntu. Nie, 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 nie tak. I teraz właśnie ten pierwszy przypadek jest koniec lat 80., to 1988, może 9. Mamy piękne mieszkanie na 10. piętrze, nad nami już tylko strychy, cicho, spokojnie, ciepło, widoki z każdej strony na okolice. I po 4 chyba latach, po 3-4 latach tego pięknego spokoju nad nami na strychu robią klub osiedlowy. Pismo, czyli działanie fizyczne, nie dało nic. Jedno, drugie. Ale już to był czas, bo od 1985 roku już szukam przyczyn w sobie. Więc już to jest czas, że wiem, że to mogę zmienić na poziomie łączenia się z moją wyższą świadomością. I zaczynam zastanawiać się wewnętrznie, co jest przyczyną, że takie rumowisko, bo to różne gry w chłopki, różne automaty, szurami, butami, jak się schodzili. Co takiego jest we mnie? Przyszła odpowiedź. To był czas, w którym byliśmy bardzo rozrywkowi z mężem. Mieliśmy dużo gości u siebie, chodziliśmy na imprezy różne. Właściwie co sobota, niedziela to było świętowanie takie gościny z tańcami. Zatem życie towarzyskie w nas przełożyło się na klub osiedlowy, gdzie ludzie przychodzili się też rozerwać i bawić. Zatem wewnętrznie kreowałam nową sytuację. Spokój, cisza i wolna przestrzeń. Klub był Pamiętam dokładnie. Cała działalność klubu tylko 6 miesięcy. Przypadek? A teraz najnowszy przypadek. Właśnie 1, 2, 3 maj jest święto, zbieranie owocu tego, co zasiała przyroda i my. A że bardzo w ostatnich dniach, a właściwie w tym przesileniu, po przesileniu wiosennym wewnętrznie pracuję i to systematycznie nad wewnętrznym pokojem, nad harmonią sił żeńskiej i męskiej we mnie, nad przestrzenią, przepływem i mam owoc. Ale sięgnijmy wiele lat wstecz. Mamy swój dom, szeregowy dom, mały ogródek, przestrzeń. I co się dzieje? Po jakimś czasie z prawej strony zaczyna mi się zaciemniać. Sąsiad stawia różne przybudówki, które uroku nie dodają. Mało tego, zaczynają rosnąć tuje, które są już tak wysokie, że nasz ogródek jest cały w cieniu. I parę lat temu nad tymi przybudówkami pracowałam wewnętrznie. Co to jest we mnie? Ta prawa strona zaciemniona, męska. Oczyszczałam ją, więc przybudówki niektóre zniknęły. Mamy już ładny widok na prawej stronie, natomiast nie wszystkie przybudówki i te wysokie tuje. No i pierwsze, co się nasuwa, rozum mówi, idź i rozmawiaj z sąsiadem. Oczywiście, poszłam i poprosiłam parę miesięcy temu, żeby ściął tuje tak, żeby ogród nie był w cieniu. Dobrze, dobrze. No, nie podziałało. Jednak moje wewnętrzne działanie i spokój, bez szukania winnych, bez grożenia, bez jakichś emocji. 2 maj, od samego rana, co my widzimy? Sąsiad siekierką rozbiera wszystko to, co zakłócało przepływ i przestrzeń. Jak sobie uświadomiłam, że to wewnętrzne działanie, bez działania, bez emocji, kolejny przykład na to, że warto poświęcić sobie czas, by tą swoją przestrzeń wykreować taka, jaka ma być.
I mamy teraz dużo ludzi poszukuje filmiki, sensacje w emocjach, komu tu jeszcze przesłać, kogo jeszcze obudzić. Jest to czas pobudki, jak najbardziej. Pobudki ze snu. I to już nie powiem stuletniego, księżniczka ma się obudzić, bo to jest też symbol. Księżniczki śpią długo, długo więcej. Dzień po dniu to samo, dzień po dniu to samo, dzień świstaka, a teraz chciałaby, żeby życie było inne. Żeby jej mężczyzna się zmienił. Co, zamordować go? Absolutnie nie. Żeby przestrzeń się zmieniła, żeby nie było przymusu. I jak psychoterapia często podpowiada, i wielu jeszcze takich terapeutów, co chcesz, żeby się zmieniło, no to wypisz, spal, podrzej i sprawa załatwiona. Jasne, że można zrobić. Wydrukować sobie lub namalować matrixową wieżę z okiem u góry. Podrzeć na kawałki, spalić. Można zrobić sobie też taką piramidkę z kart i ją zburzyć. I tak samo w wyobraźni, jak to robimy. Kreacja to jest wizja i uczucie. Kończymy wdzięcznością lub deszczem, który jest też taka wizualizacja deszcz spełnienia. To już wielu z nas wie. Jak deszcz płynie wewnętrznie, tak, dokonało się. Jest to energia, która zasyca nasz cel, posiany O, przyroda. Posiejemy ziarno, to jeszcze mało. Czy jest deszcz? Deszcz fizyczny i energetyczny, deszcz uczuciowy. I teraz 1 maja i 2 też, bo też byłam poproszona o to, żeby temat przymusowych szczepień zgłębić. I to nie jest tak, że my sobie w medytacji będziemy likwidować laboratoria czy rozwalać piramidę. To może być, ale jako ostatni etap seansu.
Zapytałam swojej mądrości, jaka jest pierwotna przyczyna przymusowych szczepień, w ogóle tych restrykcji, przymuszania nas. No i obraz mnie trochę zdziwił. Pierwsze od razu widzę. Ja się wtedy zadaję pytanie i wycofuję. I czekam. Nie chcę sobie nic wyobrazić, bo to będzie umysł. I widzę, że jest to taka szafa, do której upychamy mężczyznę ubranego na czarno i zamykamy. Czyli to jest stara metoda, którzy chcą zrobić ten przymus, wyprzeć, <clears throat> schować do szafy, tak jak w psychoterapiach, swój problem zamknij do skrzyni i na dno wody, oceanu umieść. To jest wyparty problem. On nie zniknie. Nawet baśnie pokazują, jakie zło zostało uwięzione w jakiejś czarze, w jakiejś skrzyni, a po tysiącach lat ktoś ją otwiera i znowu to coś wychodzi i rządzi. W drugim seansie ponawiam pytanie o ten przymus i tu już widzę o tą przyczynę przymusu. Właściwie ona mnie nie zdziwiła, bo zbiorowa świadomość kreuje to, co teraz się dzieje. Piramidę wyzysku wszyscyśmy tworzyli i wzmacniali. Zobaczyłam wiele obrazów, kiedy my przymuszamy innych do czegokolwiek. Pierwsze oblewanie wodą niemowlęcia, czyli chrzest z przymusu, następne sakramenty z przymusu, wmuszanie dzieciom jedzenia, które nie chcą jeść, zmuszanie dzieci do nauki, do robienia tego, czego nie chcą. Zmuszamy my siebie do wykonania czynności, które nie współgrają z nami. Zmuszamy się dla opinii, dla rodziny. Zmuszamy się, bo tak wypada, bo kultura, bo religia. Zmuszamy się, bo dla pieniędzy, dla przeżycia, ale też wielu dla prestiżu, dla władzy, dla pokazania się. I tych obrazów naprawdę było dużo. I teraz pytanie, czy to jest moje, czy to jest cudze? Czy mam złość wykazywać na to, co chcą oni mi zrobić? Tak zwana rzekoma władza, rządzący, rzekoma.
Nie. Wszędzie, gdzie czuję i widzę zakłócenie, to tą ścieżkę mam wyczyścić. Ja i obiekt. I tak oczyszczać, oczyszczać, cokolwiek to jest. Do skutku. Im więcej nas to zrobi, jeśli chodzi o sytuację zbiorową, żeby chociaż każdy tylko swoje poletko wyczyścił, to ta piramida się rozsypie. I właśnie jak to zrobić? Deszcz pada. Właśnie, deszcz spełnienia. Deszcz spełnienia 3 maj. Nasz owoc, owoc posiania dostaje wodę, wodę życia. W następnym filmiku zrobimy seans, jak transformować przymus na moim poziomie, bym to przełożyło się na sytuację globalną. Dziękuję.